Wojska sojusznicze na poligonie pod Toruniem.
To ważne, aby czerpać doświadczenie także od żołnierzy z innych krajów.
Obserwatorzy ognia uczyli się, jak wykryć i rozpoznać cele. Wzrosną ceny biletów toruńskiej komunikacji.
Decydujemy się już nie prolongować tego okresu i wprowadzić nowe stawki cen biletów od 1 kwietnia.
Zmienią się też obwody toruńskich szkół. Historia niezwykłej przyjaźni.
Jak tam gdzieś za długo leży, to też go gdzieś tam tryka, wylizuje go po mleku oczywiście, jak się ubrudzi.
Odrzucony przez mamę koziołek zaprzyjaźnił się z psem. Minęła 18:30. Krystyna Rymaszewska, zapraszam Państwa na główne wydanie zbliżeń. Na poligonie w Toruniu odbyły się manewry wojsk sojuszniczych NATO. Ćwiczenia stanowią część szeroko zakrojonych szkoleń wojskowych prowadzonych obecnie w Polsce. Celem treningu było naprowadzanie ognia moździerzowego. W manewrach brali udział żołnierze z Polski, Litwy, Estonii i Stanów Zjednoczonych.
To jedno z najbardziej odpowiedzialnych zadań na polu bitwy. Wysunięci obserwatorzy ognia muszą najpierw wykryć i rozpoznać cele, np. wojska nieprzyjaciela, a następnie podać niezbędne dane, które umożliwią ich zniszczenie.
Zajmuję się tym od około 5 lat, ale to ważne, aby czerpać doświadczenie także od żołnierzy z innych krajów. Sporo się nauczyłem. Miałem okazję z bliska zobaczyć, jak wygląda praca Wojsk Obrony Terytorialnej w Polsce.
Podczas szkolenia na podtoruńskim poligonie żołnierze z Litwy, Estonii oraz Stanów Zjednoczonych pod okiem polskich instruktorów uczyli się, jak prowadzić tego typu działania, m.in. w sytuacji, kiedy zawiedzie technologia i nowoczesne sposoby wyznaczania celów.
Jeżeli rozpoznają, co jest celem, mam tu na myśli, jaki to jest pojazd, znają jego wymiary, przy użyciu zwykłego, prostego wzoru matematycznego są w stanie wyliczyć do niego dystans, używając kompasu bądź busoli, wyznaczyć do niego kierunek i te niezbędne dane, że tak powiem, są już wystarczające, żeby podać je do jednostki strzelającej.
W tym wypadku żołnierze wyznaczali współrzędne celów oddalonych o co najmniej 600 metrów.
Yeah, in these times you see what's happening
W dzisiejszych czasach, patrząc co dzieje się obecnie na świecie, to ważne, aby współpracować. Kraje bałtyckie powinny się trzymać razem i pilnować granic.
to
Kurs obserwatorów ognia trwa 2 tygodnie. Oprócz działań w terenie jego uczestnicy brali udział w zajęciach w salach szkoleniowych przy użyciu symulatorów czy specjalistycznych makiet.
Nasi żołnierze opracowali pewien wniosek i wykorzystują do szkolenia pewne makiety, które są idealnym odwzorowaniem na realnych odległościach po prostu postaci i sylwetek czołgów czy wozów opancerzonych.
Szkolenie prowadzone przez instruktorów Centrum Szkolenia WOT potrwa do piątku. Michał Górski, TVP3 Bydgoszcz.
Mieszkańcy Torunia zapłacą więcej za przejazd komunikacją miejską. Taką decyzję ogłosił prezydent miasta Paweł Gulewski. Podwyżka wejdzie w życie 1 kwietnia. Radni podczas sesji zdecydowali też o przeznaczeniu 450 tysięcy złotych na festiwal Kontakt.
Decydujemy się już nie prolongować tego okresu i wprowadzić nowe stawki cen biletów od 1 kwietnia.
5 zł. Tyle będzie kosztował bilet normalny na komunikację miejską od kwietnia w Toruniu. Mniej, bo 4,60 zapłacą posiadacze biletu elektronicznego, natomiast posiadacze karty miejskiej JO zapłacą 4 zł i 20 groszy. To decyzja prezydenta miasta Pawła Gulewskiego. Z kolei Rada Miasta zdecydowała o tym, by wesprzeć festiwal filmowy Kontakt, na którym w tym roku będzie gościł John Malkovich. Miasto do wydarzenia dopłaci ponad 400 tysięcy złotych. Radni nie byli jednak zgodni w tym temacie.
Jest to dobra decyzja, żeby wesprzeć koszty organizacji festiwalu przez Gminę Miasta Toruń.
Nasze wątpliwości, wątpliwości klubu Prawa i Sprawiedliwości budził program tego festiwalu i dlatego wstrzymaliśmy się od głosu.
Ponadto Rada zdecydowała o przyjęciu programu ochrony środowiska dla miasta Torunia. Nowy program ma spowodować, że w Grodzie Kopernika będzie więcej stref zielonych.
Uwzględniony jest program realizacji parków kieszonkowych. Wchodzimy w bardzo innowacyjne formy zazieleniania powierzchni miasta, a mianowicie lasy kieszonkowe, czyli lasy typu Miałaki. Już jeden zorganizowaliśmy i nasadziliśmy w zeszłym roku.
Będą też zmiany dotyczące obwodów szkół podstawowych. Chodzi o placówki mieszczące się na lewobrzeżu.
Zmieniamy nieco obwód rozgraniczenie między obwodem szkoły numer 15 i szkoły podstawowej numer 14. Myślę, że zmiany korzystne dla rodziców i także takie idące w kierunku adekwatnej odpowiedzi na zmiany demograficzne w lewobrzeżnym Toruniu.
Następna sesja Rady Miasta odbędzie się po świętach 24 kwietnia. Bartosz Stelmasik, TVP3 Bydgoszcz.
Muzeum Pamięć i Tożsamość w Toruniu, instytucja kulturalna Fundacji Lux Veritatis ojca Tadeusza Rydzyka była tematem sejmowych obrad. Muzeum powstało dzięki dofinansowaniu z budżetu państwa. Na pytanie posłów dotyczące działań Ministerstwa Kultury za czasów poprzednich rządów odpowiadał obecny wiceminister kultury i dziedzictwa narodowego Maciej Wróbel.
Idea budowy tego muzeum jest kwestią bardzo złożoną. Ponad wszelką wątpliwość ministerstwo nie zadbało należycie o interes państwa, budując obiekt na nie swojej działce, bez zabezpieczenia prawa do gruntu. W momencie, gdy ta umowa wygaśnie, beneficjentem inwestycji za prawie 206 milionów złotych staje się Fundacja Lux Veritatis. Nawet nie Kościół katolicki, ale prywatna fundacja. Zakończyła się kontrola NIK-u, trwa postępowanie CBA, złożone zostało zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa do prokuratury i my dalsze kroki podejmować będziemy po zapoznaniu się z wynikami tych śledztw.
A teraz uszkodzona ciężarówka i spory wyciek paliwa w centrum Kcyni, który na kilka godzin sparaliżował ruch drogowy. Na jedno z kluczowych skrzyżowań w mieście rozlało się 500 litrów oleju napędowego. Do zdarzenia doszło po godzinie 6 rano. Kierowcy musieli uzbroić się w cierpliwość, bo w okolicy tworzyły się ogromne korki.
Zbiornik paliwa w ciężarówce został uszkodzony podczas jazdy, najprawdopodobniej na skutek uderzenia po najechaniu na luźny właz studzienki kanalizacyjnej. Do zdarzenia doszło na ulicy Dworcowej. Z pochyłej drogi w kierunku ronda spłynęło około 500 litrów paliwa, które rozlało się na ulicę Szubińską, Nową i Pobożnego.
To paliwo zalegało na jezdni, więc strażacy z użyciem sprzętu burzącego i tutaj środka sorpcyjnego, sorbentu w pierwszej fazie działali w tym zakresie, natomiast ta ilość była niewystarczająca i w tym zakresie zarządca drogi również się zobligował do tego, aby dostarczyć większą ilość tego materiału sorbującego.
Praca służb w tym miejscu trwała prawie 9 godzin. W tym czasie ruch na drogach wojewódzkich 241 i 247 był poważnie utrudniony.
To jest główne wydanie zbliżeń. Spójrzmy, co jeszcze przed nami. Życie z niepełnosprawnością intelektualną nie musi ograniczać. Osoby z zespołem Downa rozpoczęły świętowanie. Przyleciałe bociany. Wielu twierdzi, że są symbolem szczęścia i płodności. Akurat dziś przypada Międzynarodowy Dzień Szczęścia. I już co czwarty mieszkaniec Kujawsko-Pomorskiego ma skończone co najmniej 60 lat. Starszych osób przybywa, dlatego dużym zainteresowaniem cieszy się takie wydarzenie jak Forum Seniora. W Toruniu to była już jubileuszowa, bo 10. edycja forum.
Dzienne domy seniora cieszą się ogromną popularnością. Nic w tym dziwnego, w końcu każdy senior znajdzie tam coś dla siebie.
Rysujemy, malujemy, gimnastyka, Takie coś, że lepiej niż siedzieć w domu.
Seniorzy starają się aktywnie i ciekawie spędzać swój wolny czas. Szczególnie interesują ich tematy związane ze zdrowiem i aktywnością fizyczną. Nic więc dziwnego, że sanatoria cieszą się wśród nich ogromną popularnością.
W 2023 ponad 48 400 osób skorzystało z rehabilitacji leczniczej, a już rok później, czyli w 2024 ponad 58 tysięcy. Także z roku na rok tych osób, które korzystają z rehabilitacji leczniczej w ramach prewencji rentowej ZUS jest coraz więcej.
Seniorzy są też głodni wiedzy, a świadczy o tym ich obecność na 10. Forum Seniora.
Można sobie porozmawiać, można sobie znajomości odświeżyć, ale jednocześnie no coś się tam dowiadujemy nowego na temat bieżący.
W trakcie forum seniorzy dowiadywali się również, jak reagować na przemoc w rodzinie.
Chcemy, żeby seniorzy czuli się bezpiecznie, że istnieją procedury pomocy, procedury, które pomagają nam reagować na przemoc, która dzieje się w rodzinie. Procedurą tą są niebieskie karty.
I staramy się podpowiadać nie tylko jak się leczyć, ale jak się nie dać temu, żeby trzeba się było leczyć. Stąd tych naszych prelekcji jest tak dużo, stąd zawsze zapraszamy najlepszych specjalistów, którzy mogą podpowiedzieć, jak dbać o to, by nie wpaść, umownie oczywiście, w ręce lekarzy.
Właśnie dlatego prelekcje dotyczące zdrowego snu i mocnych kości przyciągnęły wielu zainteresowanych słuchaczy.
Odegrał ważną rolę w dziejach Grudziądza, jak i całego Pomorza. Bezkompromisowy orędownik idei odzyskania przez Polskę niepodległości. W czasie zaborów uczył historii i języka polskiego, wydawał też gazetę. Wiktor Kulerski, wybitny społecznik, polityk i patriota, został upamiętniony w Grudziądzu.
Jego dorobek na trwałe wpisał się w historię regionu i kraju, o czym przypomina wystawa otwarta w Bibliotece Miejskiej w Grudziądzu. Ekspozycja Wiktor Kulerski, 160. rocznica urodzin, przedstawia najważniejsze wydarzenia z życia wybitnego polskiego działacza społecznego i politycznego.
Jest to osoba, która w jakimś stopniu rozsławiła Grudziądz.
Powinien być w czasach współczesnych taką osobą, którą powinniśmy naśladować, ponieważ postawa jego w tamtych czasach jest bardzo potrzebna również i dzisiaj.
Prezentowana jest też działalność wydawnicza założyciela Gazety Grudziądzkiej.
Mamy przygotowane druki, które są pochodzenia z zakładów graficznych Wiktora Kulerskiego w Tuszewie. Te druki, no to jest jakaś część naszej kolekcji. Mamy ponad 130 tytułów wydawanych przez Wiktora Kulerskiego i drukowanych.
Przez Wiktora Kulerskiego.
Wystawa jest dostępna do końca marca w godzinach otwarcia Grudziądzkiej Biblioteki.
Się okazało, że Grudziądz w ogóle jest ewenementem i to nie tylko na skalę województwa, ale kraju. Jest chyba jedynym miastem, które ma swoje trzy oryginalne książki kucharskie.
Jedną z nich jest ta autorstwa Wiktora Kulerskiego pod tytułem Nauka gotowania dla użytku ludu polskiego. Publikacja z przepisami kuchni staropolskiej stała się inspiracją dla konkursu kulinarnego imienia Wiktora Kulerskiego Kuchnia czasów Ludwika Rydygiera. Rywalizacja po raz 12 odbyła się w Zespole Szkół Gastronomiczno-Hotelarskich w Grudziądzu.
Każda edycja jest inna i na każdej edycji jury, które mamy, wybiera sobie na kolejny rok już kolejne surowce, z którego będą wykonywały.
Na podstawie słynnej książki przygotowano m.in. karpia w czerwonym winie oraz ptysie z frużeliną z owoców leśnych.
Z kolegą długo się namyślaliśmy z tej książki i ten wydawał się najbardziej ciekawy i jeden z trudniejszych, a my lubimy pokonywać wyzwania.
Uczniowie szkół podstawowych, średnich oraz koła gospodyń wiejskich przygotowywały potrawy z ryb słodkowodnych i desery z darów lasu według najstarszych przepisów. Grudziądz, Edyta Starczewska.
Od lat udowadniają, że życie z niepełnosprawnością intelektualną nie musi ograniczać i też może być szczęśliwe. Osoby z zespołem Downa potrzebują społecznej akceptacji, pracy i przyjaźni. Jutro mają swoje święto, ale już dziś w Bydgoszczy odbyły się coroczne obchody tego dnia. Akcja Dziecięce Graffiti od lat integruje osoby niepełnosprawne z mieszkańcami miasta.
Marta, Julia i Małgosia to podopieczne Fundacji Dziecięce Graffiti. Razem raźniej, nie tylko w tańcu czy podczas sesji fotograficznej.
Byliśmy na ściance wspinaczkowej.
Jak widać po waszych twarzach, świetnie się bawiłyście.
<laughs> No tak.
My razem jesteśmy takimi fajnymi kumpelami i teraz chodzimy razem do warsztatu Bomobrzewia.
Czy jesteście przyjaciółkami?
No.
Tak, tak.
By pokazać, jak są kolorowi i różnorodni, rok temu nagrany został utwór Jestem.
Wiem, że bardzo ważne jest być dla siebie.
Piosenka i teledysk pokazuje ich codzienny świat. To radości, ale też wyzwania. Projekt udało się zrealizować dzięki współpracy z gitarzystą zespołu Kult Wojciechem Jabłońskim, wokalistką Natalią Nowak oraz Uniwersytetem Kazimierza Wielkiego. Uczelnia prowadzi specjalne zajęcia z terapii kognitywnej dla osób z niepełnosprawnościami intelektualnymi.
Jeżeli my zostawimy ich, tak, to oni zostaną tak naprawdę sami nieprzygotowani do tego dorosłego życia, a to my jednak nie przygotowujemy ich do dorosłego życia, bo wtłaczamy ich właśnie w takie schematy bezradności, niesamodzielności. Jednak po kilku latach, nawet z dorosłymi osobami, okazuje się, że potrafią zdobywać kompetencje, których nie zdobyli w szkole.
O to walczą też rodzice, by niepełnosprawność ich dzieci nie była postrzegana jako bezradność, ale wyzwanie rozwojowe.
Fundacja Dziecięce Graffiti zabiega o zmiany systemowe, m.in. by uczyć ich dzieci samodzielności, a nie wyręczać w codziennych czynnościach, tak by w dorosłym życiu ich dzieci mogły się spełniać i pracować.
Żeby te sprawy samodzielności mogły zaistnieć, to oprócz asystentury musimy mieć mieszkania ze wsparciem, mieszkania treningowe i musi być praca. To, że tak powiem, składa się na to, żeby te osoby mogły samodzielnie funkcjonować.
Z Fundacją Dziecięce Graffiti współpracuje nie tylko UKW, Collegium Medicum UMK czy Politechnika Bydgoska. Wszystkie zaangażowane we wspólne działania instytucje nagrodzono w Pałacu Młodzieży w Bydgoszczy. Tym samym rozpoczęto świętowanie Dnia Osób z Zespołem Downa.
Zmiany dla kierowców w Toruniu. Od piątku udostępniona dla nich będzie druga część jezdni przy ulicy Okrężnej. Są także utrudnienia. Tych należy spodziewać się na ulicy Bydgoskiej oraz ulicy Żwirki i Wigury.
Ulica Żwirki i Wigury w Toruniu w czwartek dla niektórych kierowców była niemalże placem manewrowym, na którym ćwiczyli technikę jazdy, a sposobów na omijanie ogrodzonych studzienek nie brakowało. Jedni wykorzystywali do tego chodnik, inni stawiali na slalom.
Będziemy regulować zapadnięte studnie. Tych studni mamy na tym odcinku 6. Wymieniamy pokrywy studni na nowe, one potem są regulowane.
Nowa będzie także nawierzchnia na ulicy Bydgoskiej. Obecnie prowadzone są prace na odcinku między ulicą Reja a Sienkiewicza, który został wyłączony z ruchu. Objazd poprowadzony został ulicą Krasińskiego.
W tej chwili jest taki etap, że wykonawca prowadzi prace rozbiórkowe tych elementów, natomiast już od poniedziałku rozpoczynamy frezowanie, czyli zdzieranie starej, zdegradowanej nawierzchni.
Prace potrwają do końca kwietnia. Są także dobre informacje dla kierowców. Od piątku będą oni mogli korzystać z drugiego fragmentu jezdni na szosie okrężnej. Chodzi o odcinek od ulicy Gagarina w kierunku ulicy Polnej.
Na nieludzkiej ziemi jeńcy polscy w ZSRR to wystawa, którą można oglądać w toruńskim Collegium Humanisticum. Ekspozycja jest poświęcona polskim jeńcom wojennym, którzy byli internowani w trzech obozach specjalnych NKWD. Wystawa będzie dostępna dla zwiedzających do 15 maja.
To jest bardzo ważny temat, tym bardziej, że dużo wiadomości było ukrywanych. No i dopiero teraz dowiadujemy się tak naprawdę wielu nowych rzeczy. I powinno się o tym mówić i to powinno być w pamięci Polaków, ponieważ Polacy byli nieludzko traktowani i my powinniśmy o tym pamiętać.
To jest bardzo dobra wystawa, cieszę się, że została przedstawiona, ponieważ jest to dosyć świeży temat.
No, mało kto o nim dokładnie wie, a to dzięki takiej wystawie jednak ta wiedza jest trochę bardziej spopularyzowana.
Ludzie od 1989 roku dopiero mogą mówić o zbrodni katyńskiej. Taka sama sytuacja jest na temat czystek w 1937-1938 w Związku Radzieckim, więc jak gdyby obydwa narody mogły oficjalnie o tym mówić i nie szły za to do więzienia.
Wystawa Na nieludzkiej ziemi, Jeńcy polscy w ZSRR, no, poświęcona jest jeńcom polskim, którzy dostali się do niewoli sowieckiej i zostali zamordowani w ramach tak zwanej zbrodni katyńskiej. Mamy właśnie rocznicę tych wydarzeń, ponieważ 5 marca 1940 roku podjęto decyzję o likwidacji, czyli zamordowaniu polskich jeńców.
Zmieniamy temat. Teraz historia niezwykłej przyjaźni międzygatunkowej. Odrzucony przez mamę koziołek szukał towarzystwa i zaprzyjaźnił się z psem. Rozkwit tej nietypowej relacji bacznie obserwuje opiekun zwierząt.
Jego imię to Szczęściarz, choć życie rozpoczął od wielkiego nieszczęścia. Kilka chwil po urodzeniu koziołka odrzuciła jego mama. Takie sytuacje zdarzają się w naturze, ale ciągle smucą.
Mama była dość młoda, jeżeli chodzi o poród, bo miała tam 2,5 roku. No i to było jej pierwsze dziecko w sumie, więc ona w dużym, dużym, naprawdę wielkim szoku była. A że też troszeczkę był problem z mlecznością, no to stwierdziłem, żeby go odpoić z butelki.
Wtedy zaczęło się szczęście koziołka. Zyskał nową rodzinę, ludzką, ale nie tylko. Przyjaciela i prywatnego ochroniarza znalazł też w buldogu Antonim.
Na początku bałem się, że on będzie traktował go jako zwykłą zabawkę. Na szczęście się to nie stało. Pokazuję mu, co może tak robić plus minus, tak? Jak on gdzieś się rozpędzi, to go trochę stopuje. Jak tam gdzieś za długo leży, to też go gdzieś tam tryka. Wylizuje go po mleku oczywiście, jak się ubrudzi.
Zachowań właściwych dla swojego gatunku maluch uczy się codziennie w kozim przedszkolu. Tam obcuje z rówieśnikami, bacznie ich obserwuje, wspólnie z nimi bawi.
One pokazują też mu, jak się normalnie na co dzień bryka. Oczywiście i tak, i tak w międzyczasie musimy go dokarmiać butelką, bo żadna z mam nie udostępnia niestety swojego pokarmu. No i potem dopiero na wieczór wraca już z powrotem do domu, do Antoniego.
Czy koziołek szczęściarz zaadaptuje się w kozim stadzie i będzie w nim mile widziany, w dużej mierze zależy od niego samego i jego szczęścia. Ważne, by spędzał z kozami jak najwięcej czasu i sam czuł się kozą. Zła wieś, Marcelina Bociek.
Tyle o nietypowej przyjaźni, a teraz Mirosław Wysocki. Zapraszam na informacje sportowe. Dzień dobry.
Dzień dobry. Bardzo dobra wiadomość dla wszystkich sympatyków Amp Futbolu oraz Zawiszy Bydgoszcz. Mecze drużyny występującej w PZU Amp Futbol Ekstraklasie będą transmitowane na naszej antenie. To efekt podpisanego dzisiaj porozumienia, które stanowi nowy rozdział w promocji tej dyscypliny.
Uroczyste podpisanie porozumienia odbyło się w siedzibie TVP3 Bydgoszcz. W ramach umowy telewizja obejmie patronat medialny nad działaniami sekcji amp futbolowej bydgoskiego Zawiszy, a wybrane mecze zespołów PZU Amp Futbol Ekstraklasie będą transmitowane na naszej antenie.
Ręka mi nawet nie zadrżała przed podpisaniem tego porozumienia, bo bardzo się cieszę, że w ogóle te rozgrywki trafiły do Bydgoszczy. Z taką bazą, z takim zapleczem i z takim poparciem zarówno władz klubu, jak i miasta, myślę, że mamy szansę na oglądanie ciekawych widowisk, emocjonujących. No i liczę na sukcesy naszej bydgoskiej drużyny.
Jesteśmy bardzo wdzięczni oddziałowi telewizji polskiej tu w Bydgoszczy, panu dyrektorowi za to, że nas przyjmuje do swojego grona, że chcecie nas pokazywać. Dla nas to jest niewątpliwie mega promocja, mega promocja dla miasta Bydgoszcz.
Zawisza Amp Futbol w tym sezonie zadebiutuje w rozgrywkach Ekstraklasy. Pierwszy mecz bydgoskich zawodników będzie można zobaczyć już w najbliższy weekend podczas turnieju, który zostanie rozegrany w Poznaniu. W sobotę Zawisza zmierzy się z aktualnym mistrzem Polski Wisłą Kraków, a w niedzielę z Rekordem Bielsko-Biała oraz ukraińską drużyną Pokrowa Lwów.
Pierwszy sezon na pewno będzie ciężki, będzie to duża walka, dużo, dużo pracy na pewno, którą już wykonaliśmy, którą wykonujemy cały czas. Z trenerem marzymy, żeby to była grupa mistrzowska, przynajmniej to czwarte miejsce, a zobaczymy, co przyniesie tutaj rzeczywistość.
Transmisja z meczu z Wisłą w sobotę o godzinie 16, a z Pokrową w niedzielę o 17 na antenie TVP3 Bydgoszcz.
A więcej o sporcie jak zwykle po wieczornym wydaniu zbliżeń.
Mirosław Wysocki, bardzo dziękujemy za te informacje.
Dziękuję.
Tych z Państwa, którzy chcieliby więcej dowiedzieć się o amp futbolu, zapraszam na rozmowę dnia, początek o godzinie 19. Spójrzmy teraz, co nas czeka w pogodzie. O tym Marcelina Bociek.
Witam serdecznie. Wiosna, ach to ty, chciałoby się zaśpiewać i można śpiewać, dlatego że dzisiaj rozpoczęła się wiosna astronomiczna. Jutro dołączy do niej wiosna kalendarzowa i również pogoda będzie typowo wiosenna. Na Kujawach i Pomorzu pogodnie, z wieloma przejaśnieniami, rozpogodzeniami, więc raczej słonecznie, choć od czasu do czasu pojawiać się będą na niebie obłoki, przede wszystkim na północy województwa, ale synoptycy nie prognozują żadnych opadów. Dodatkowo będzie dosyć ciepło, na termometrach od 12 do nawet 13 stopni Celsjusza. Chłodniejsze jednak niezmiennie noce. W wielu miejscach temperatura spadnie do -1 stopnia Celsjusza. Więcej o prognozie pogody już za moment po głównym wydaniu zbliżeń. Zapraszam serdecznie.
A do bydgoskiego Łęgnowa przyleciały pierwsze bociany. To z reguły samce, które przygotowują gniazda, naprawiają je, sprzątają i czekają na partnerkę. Okoliczni mieszkańcy przekonują, że te ptaki naprawdę są symbolem szczęścia i płodności. Akurat dziś przypada Międzynarodowy Dzień Szczęścia.
Na samym początku marca, gdzieś to był, żona powtarza, że chyba 3 marca tutaj już przyleciały, także śmialiśmy się, bo właśnie jak to mówią, że bociany zwiastują z dzieci, a tak u nas było po tygodniu właśnie, że córka w ciąży, więc to jest jakby się sprawdziła. W zeszłym roku tak samo jak przyleciały, to poprzednia córka była w ciąży, też się śmialiśmy, także dosyć wcześnie w tym roku, także jestem zdziwiony, że na początku marca samego.
Czyli wiosna. Polecam Państwu informacje także na naszej stronie internetowej www.bydgoszcztvp.pl. W tym serwisie to wszystko. Na kolejny zapraszam o 21:30. Do zobaczenia.